Jeśli myślicie, że marka Proper 12 słynnego zawodnika MMA Conora McGregora należy do niego, to jesteście w błędzie. Przygoda Conora z marką Proper 12 rozpoczęła się w 2018 roku i odbiła się ogromnym echem. Conorowi wystarczyły 3 lata, aby wypromować markę globalnie, a następnie sprzedać ją za ogromne pieniądze jednemu z koncernów alkoholowych. Prawa do marki kupił jeden z amerykańskich koncernów, Proximo Spirits, właściciel najlepiej na świecie sprzedającej się tequili Jose Cuervo, rumu Kraken, ale także irlandzkiego Bushmillsa. Gwiazda UFC nadal będzie rzecznikiem prasowym marki, będzie też występowała w większości reklam tej irlandzkiej whisky. W mediach piszą, że Conor McGregor sprzedał około 49% udziałów marki za jakieś 600 milionów dolarów. A co wy myślicie o takim dealu? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam wasze opinie.